Coś ci się stało?
Nie, a co?
Pojebało cię do reszty. Nie zapamiętaj. Bo nie będę sobie strzepił języka.
Chagall namalował, a Yuri Chagalla nie lubi. Bo może ja nie mam talentu do tańca, chociaż to nie jest w porządku, ale żeby taki gruby kutas kelner mnie upokarzał. Wypił. Tfu, nie ty!
Chcę rozwodu, Ewa. Bawi mnie twoja przystępność.
Jestem jego żoną, więc wiem. Adam jest gejem i to jest moja wina. Albo się wiesza. To samo książki. Jak bohater nie ma epilepsji, to książka nic nie warta. Tak, no chcesz zrobić z zakonnicy dziwkę. Przed użyciem przeczytaj ulotkę i skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.